Jest! Siema, siema! Jak to mówią, witam Was w kolejnym filmie. No może nie widzicie, bo jestem z drugiej strony, ale jakbym się obrócił, to zobaczycie rzeczkę. A jak jest rzeczka, to co znaczy? Znaczy się jeszcze lód na jeziorach. Chociaż, chociaż. Jechałem po drodze, miałem jedno jezioro i coś tak wydaje mi się, że nie ma lodu, ale mówię, mgła była. Nie mówię, teraz mówię. Mgła była, więc ciężko mi ocenić, ale był duży wiatr, było na plusie, więc możliwe, że to rozbiło. Chyba że to taka jeszcze tafla tego lodu, co tak nie widać z daleka. No ale to mówię, jak będę wracał, sobie zobaczę. Więc jak mówię, jak nie, jak jest lód, no to trzeba było przyjechać na rzeczki. Dzisiaj jest Remo. Remo jak zwykle naczytał się poradnika farmera. A jak się naczyta poradnika farmera, to zawsze ma świetne wyniki, na zamawiał przynęt. A ja standardowo na tanty, tylko mam lżejsze główki, jednogramowe. No i idziemy pomalutku, jak co tydzień. Am czeszemy, a w przyszłym tygodniu mam nadzieję już wreszcie, wreszcie wyczekiwany, cudowny gruncik. Ale to mówię, zobaczę jak tam yy, z tym jeziorem, bo na pewno w tygodniu już rozmarznie, bo jest na plusie. Ech, trzymam kciuki, trzymajcie kciuki, bo rzeczki raz w tygodniu na dwa spoko, ale tak często to, to, to nie mój klimat za bardzo. No i zaczynamy, zaczynamy tutaj. O, główeczka jednogramowa, nie schodzi mi tak ostro jak ostatnio. Ładnie z prądem leci. No i zaczynamy polowanie na pstrągi. A może coś innego. Zobaczymy. No, jedyneczka bardzo dobra, Remo. Ta, delikatnie schodzi, z prądem idzie. Daleko się rzuca. Delikatnie czasami podbije. I można sobie iść delikatnie. Dzisiaj mamy jeden stopień. Za chwilę ma być sześć stopni, więc już ta pogoda się troszkę... O, chyba zrywamy. Jakiś zaczep drągal. I to chyba mocny. Spróbujemy odstrzelić. Spróbujemy odstrzelić. O, poszło. No powiem ci, Remo, gramówka robi robotę, nie? Bo ta gramówka praktycznie z prądem leci. I nie trzeba nic robić. Świetnie, świetnie. Dzięki za rady. Jedna osoba mi powiedziała główeczka, gramówka półtorej. Ale tak to jest. Nie od razu się jest świetnym spinningistą, nie od razu się łowi na metodę, nie od razu się łowi na feder, nie od razu się potrafi wszystko.
Gadałem z jednym, jedną osobą. Też czytałem, to właśnie pstrągi lubią wyższe ciśnienie, takie tysiąc dwadzieścia pięć, tysiąc trzydzieści. Nie wiem, nie powiem wam. Aż tak doświadczony nie jestem, więc wam nie powiem, czy lubią. Może lubią, może nie. Ciężko mi powiedzieć, ale na pewno jak będzie więcej brań niż ostatnio, to przyznam rację i powiem tak, to jest dobra teoria, challenge. Jaki challenge? Yy. Dobra, nieważne, nic. Nic już nie będę gadał, tylko będę łowił. No to w ogóle inaczej chodzi, nie? Nie, na tej główce jednogramowej to jest w ogóle inna praca. On w ogóle z prądem elegancko tak się zawija. Tak naprawdę po, podrzucanie takie to jest niepotrzebne. Dobrze, o to chodziło. Jeden wniosek z wędkarstwa. Słuchaj innych rad. Może nie wszystkich, ale kiedyś byłem oporny na wiedzę, ale zacząłem się słuchać i wyszło mi to na dobrze. Ała, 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 ała. Więc mój wniosek jest taki. Filtrujcie, słuchajcie, a będzie wam dane duże ryby. Będą wam dane, o. Ale tak spokojnie, fajnie, nie? No nie, no dzisiaj nie wieje. Już mówiłem ci, że dzisiaj nie będzie wiało. Dobra, zmieniłem na ten herbaciany. Stwierdziłem, że pójdziemy w coś ciemniejszego. Tylko ciężko będzie, bo ja tego nie widzę w wodzie. Przynajmniej tutaj. No ale zobaczymy. Dobra, mała zmiana na żółtą. Znalazłem tylko jedną. Białą na razie wykluczam. Zobaczymy na żółtą. Na razie cisza.
Wiecie, jak ja na rzekach. Ja na rzekach to mam tak, że na jeden wypad jedna ryba. Jak spadnie, to już mam koniec po łowieniu. Jak zatnę, no to mam tą jedną rybę. I praktycznie mogę, mogę już kończyć. O, jeszcze gdzieś ptaszki tutaj ładnie. Czuć wiosnę, ale po jeziorach jeszcze nie czuć wiosny. Dopiero gdzieś tam po ptakach, żurawiach. Tutaj żurawie słychać, już też już są. Ryb nie widać, jak zwykle. Czekamy na jedno branie, które oczywiście pewnie tak spierdziela. No ale to już jest normalne. I wszyscy wiedzą, że jedno branie i dziękuję, do widzenia. Można się rozejść. <clears throat> No i tak dalej, i tak dalej. Fajnie, super. Ale czekam na grunt. Jest! O, źle mi wyskoczył. O, chodź tu, chodź tu. A. A. Remigiuszu, mistrz świata. Ale ładny. O, ładny. Idziesz, Remigiusz, obejrzeć? Idziesz obejrzeć? O, ładny. Co? Ładny, ładny. szesnaście, trzydzieści dwa, no, po trzydzieści pięć. Ale się rzuca, pąci. No. Zobacz.
Kropy.
No. No szesnaście, trzydzieści dwa pod...
Z tej ciemni.
No.
A chciałem tutaj iść i stwierdziłem, że, że nie pójdę.
No. No ostatnio ktoś tu pisał właśnie, że... Ale ładnie wyskoczył właśnie z tej ciemni. No to już typowy kropek, nie?
No.
Ładny, gdzieś go tu wypuszczę. Tam będzie fajnie widać, ale ładny kropeczek. Dobrze. No.
Dobrze. A już się nie odzywał pół rzeki, bo się wkurzył. Dobra. Trochę chamsko. No, leć sobie. O, pomalutku. O, poleciał. No, leć sobie. Popłynął. Patrz, patrz, patrz. I tam w ciemnie. Troszkę go wyszarpnąłem, ale trudno. Ta, no. Myślałem, że mały, wiesz, ja go mówię, wyciągnę. A już się przestraszyłem, że zaraz mi spadnie. A zanim ty byś doleciał. No.
A tu nie taki mały.
No trudno. No, no sensie trudno. No trudno. Nie tak jak chciał podebrać. No ale co? Uff, za dużo emocji. Za dużo emocji. Tu elegancki jest taki, taka ciemnia. W sensie taki dołeczek wyżłopiony. A mówię, rzucę. Już się nie odzywałem od połowy rzeki. Już mi się nie chciało. <laughs> Mówię, nie, idziemy stąd. <laughs> A tu jak zwykle pod koniec, gdzie nie przyszykowany, jeszcze się przestraszyłem, że mi spadnie, bo Remek był daleko, to mówię, go lekko wyciągnę sobie. Lekko niehumanitarnie, no ale... Ale to z emocji. Mówię, Remo nie dobiegnie, a dwa razy dwie mi spadły, ale ta była ładnie już whaczona. Yy, więc dobrze było. Ponad trzydzieści, trzydzieści pięć, gdzieś tak szesnaście, trzydzieści dwa, no około trzydzieści pięć, ładny pstrążek. No, chodził, chodził, za trzecim razem wreszcie go zaciął. Ho, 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 no wreszcie. No ale znowu cała praktycznie, cały odcinek, żeby mieć branie. Yeah. No dobra. Dotknięta ryba, jest ryba, fajna ryba. No już więcej nie złowię, standardowo. Jedna ryba na cały odcinek. Lecimy dalej. No, sobie tam ładnie stał pstrążek. Pyk. A tak już mówię wam, już chodziłem tak. Ja to zawsze, jak nie mam na rzece brania z dwie godzinki, to już tak chodzę, bo chodzę. Nawet nic nie gadałem do kamery. A tu raptownie branie. A ktoś to ostatnio mówi, że mi pstrążek spod nóg uciekł. To było tu. Tylko później się przyjrzałem na kamerze, to był paproszek, nie ryba. Chyba że ja coś innego widziałem. No ale jeszcze rzucimy to za dwa razy, no ale raczej w parach to one tu nie stoją. No mówię, jeszcze z tej emocji go wyciągnąłem na brzeg, bo nie biorę podbieraka nigdy, jak Remo bierze. Bo idziemy zawsze koło siebie, a tu był daleko. Więc jeszcze się troszkę zestresowałem, że mi znowu ucieknie. I go lekko wyciągnąłem. Myślałem, że jest kurczę mniejszy. Tak się wydawało. No to się okazało, że jednak jest większy. Tak więc lekko, nie tak jak trzeba, no ale niestety w panice byłem. Ale pstrążek poleciał. Rosnąć dalej. Chyba że jakiś koneser pstrągów przyjdzie, go złowi, no to już go nie będzie. O, trudno. Idę jeszcze kawałek dalej. I, i tyle.
I odległość tysiąc
Dobra, wróciliśmy się na jeszcze jeden odcineczek. No ty, ale by jaja były. Nie no. O, jak słoń w składzie porcelany. Ciężko podejść. Jeszcze z taką masą jak ja. Fit Marcin. To na pewno. Jest. O, mało baterii mam. O, muszę się streszczać. No to nic. Wróciliśmy z tego drugiego odcinka, co żeśmy chcieli spróbować. Bardzo fajny. Różnica między tym, co zawsze chodzę, a tym jest taki, że tu cały, cały czas jest ta rynienka, gdzie ta ryba może stać. Właśnie takie zgłębienie. Brzegi są płytkie i jest takie bardzo, jest bardzo fajna rynienka. No ale nie było kontaktu. Tam jedna rybka. Oczywiście pod koniec, bo ja tak zawsze mam, że idę, idę, fajnie, jest pasja, energia, moc. Yy, później im dalej, im dłużej, tym już mi się nie chce, już tak rzucam, rzucam, rzucam. I wtedy zawsze mam branie. Tu miałem branie. Oczywiście nie byłem gotowy. Później patrz-, patrzyłem, to ta ryba nie dość, że ją chciałem przytrzymać, to jeszcze wyskoczyła i praktycznie na brzeg wpadła, więc dlatego takie trochę chamskie podebranie. Jeszcze Remo był daleko. No ale wypadek przy pracy, no cóż zrobić. Ale ryba wróciła do wody, tak więc w dobrej kondycji mam nadzieję. I mam nadzieję, że jeszcze może kogoś zadowoli, bo taki trzydzieści pięć pstrążek bardzo fajny, mi się podoba. Zawsze coś tam się dzieje, no ale już bym chciał grunt, tak jak mówię. Grunt, grunt, grunt. Teraz będę wracał. Ten tydzień już jest bardzo fajny, siedem osiem stopni, więc już myślę, że następny film będzie z klasyczka. Mam pewien pomysł, gdzie jechać. Jest duża szansa, że będą ryby. Chociaż zawsze coś jest. Ale jak wiecie, jak jest. No dobra, zostawcie to trzeba. Jak chcecie, jak nie chcecie, nie zostawiajcie. Nikt tu nikogo nie zmusza. A ja lecę już do domu i szykuję się na kolejne wyprawy, czyli chyba za tydzień, bo ja teraz raz w tygodniu jeżdżę, bo siedemnasta ciemno, więc nie ma kiedy jechać, więc raz w tygodniu jadę, jeden film. No tak bywa, tak jest. Trzymajcie się.